Hej wam! Okej, wróciłam na górę. Tak, to więc nagrywam następnego vloga. Tak, jest ósma czterdzieści. Ja robię moją skincare.
Tak, to więc teraz zrobię moje workout. Mam słuchawki, mam te i nie wiem, czy nie będą mi spadać. Ja w ogóle trochę niebezpiecznie się tu czuję, bo tutaj jeżyny rosną, są kwiatki jeszcze na tych jeżynach i tu osy latają i ja się ich boję. Ja już czuję, że to będzie świetny dzień. Dzisiaj jest sobota i przez um, środę, czwartek, piątek, przez te trzy dni, co tu jestem, było zimno. Wczoraj jeszcze było spoko, już się tak yy, cieplej robiło. W czwartek to było strasznie zimno, nie było nawet słońca, a w środę było coś, jakieś tam słońce było i w słońcu nawet było ok, ale jak zaszło, było strasznie zimno. A dzisiaj ma być taki pierwszy dzień, co ma dwadzieścia siedem stopni i ja planuję dzisiaj się opalać. Nie wiem, jaki zrobić. Chyba zrobię Daisy Kitsch. O, ten. Dobra, ja będę ćwiczyć. To jest dziesięć minut chyba, no. A, kropek akurat mi się tutaj położył. To było najcięższe dziesięć minut w moim życiu. Jest dziewiąta dwanaście. Ja idę się przebrać, założę strój kąpielowy i pójdę zjeść śniadanie i później zobaczę. Dobra, idę do domu.
Um, to jest następny dzień. Dopiero wstałam, czemu jestem taka czerwona? To światło się tak... Uuu, słoneczko. Wczoraj plany były inne, ale się nie powiodły. Jak widzieliście, była ładna pogoda, świeciło słońce rano. Wyszłam rano na dwór, było ciepło, byłam ćwiczyć, było słońce, było ciepło. Poszłam się ubrać, miałam zamiar się opalać. Użyłam strój kąpielowy i ubrałam się tak, wiecie, letnio. Później zjadłam śniadanie, pogoda się całkiem popsuła. Od tamtego czasu, od tej chwili, co zjadłam śniadanie, do jakiejś piętnastej było tak zachmurzone, padało też jeszcze i po prostu pogoda była okropna, było zimno. Ale dzisiaj niby ma być dwadzieścia pięć stopni. Na razie wygląda ładnie, na razie świeci słońce. Ja zaraz idę zjeść śniadanie. O jakiejś dziewiątej będzie, ben, będę się szykować na zebranie. Moja babcia chodzi na zebrania. To jest tak, jak idzie się do kościoła, tylko moja babcia, ona wierzy w ogóle w inną religię. I jak jestem u niej, to chodzę razem z nią. Tak, ja muszę się pomalować, uczesać, ubrać. Ubieram tą sukienkę, co tam wisi. Tą różową i takie sandały różowe też, co mam do niej. No i jedziemy na jedenastą. W ogóle muszę sobie kupić kubek na wodę, ten taki duży, co mam z, y, planuję w Rossmannie kupić, bo teraz są w Rossmannie, ale to jak pojadę z babcią na zakupy. Bo miałam przywieźć swój kubek z domu, co miałam, ale już by się nie zmieścił i po prostu stwierdziłam, że tak bardzo niepotrzebny mi jest. Ja zjadłam śniadanie i teraz będę się malować. W ogóle patrzcie, co kupiłam e, w Biedronce. I ma stojak i tutaj się wciska, żeby włączyć, i ma trzy tryby. To jest najlepszy zakup mojego życia. Kupiłam to sobie, jak będę się opalać, to żeby sobie w twarz dmuchać, żeby mi nie było tak gorąco. Ja myślę, że to jest świetny pomysł. Ja tylko mogę sobie wyobrazić yy, na razie opalanie się, leżenie na trawie, czy na ręczniku, no ale na trawie, w moim ulubionym stroju kąpielowym. Słońce praży i ten wiatrak wieje mi w twarz. Nie no, to jest normalnie marzenie.
Okej, ja się umalowałam. Tak wygląda mój makijaż. I teraz idę wyprostować włosy. Już sobie też spakowałam torebkę. Okej, wzięłam się, ubrałam już. E, tak. Więc mam taką sukienkę z kwiatuszkami. Ona jest z Sinsaya. Ma taki rękawek bufiasty. E, mam oczywiście moją torebkę z Louis Vuitton. I katana też jest z Sinsaya. Ona jest taka oversize'owa. A moje sandałki są Lasockiego. Ja w ogóle się wyszykowałam przed czasem. Teraz porobię zdjęcia, może jakieś TikToki ponagrywam, ale widzimy się już po zebraniu. Na razie pogoda dopisuje, jest ładnie słonecznie. Hej wam, wróciliśmy z zebrania. Ja od razu się przebrałam w strój. Mam taki, e, mam go z lumpeksu, ale taki czerwony w kwiatuszki. Najpierw coś przekąszę, bo dopiero wróciliśmy, jestem głodna, bo tylko śniadanie jadłam. Y, I później pójdę się opalać. Mam wodę, mam taki turbo przyspieszacz do opalania i wezmę mój wiatrak.
<clears throat> Tak, to więc zjadłam moje, moją kanapkę. Już czuję, jak mi prażą, prażą się plecy. No czemu to słońce się chowa? Boże, widzicie tą chmurę? To przez tą chmurę. Tą. Mam okularki. Mam swój wiatrak. Nie wiem, ile on jest naładowany. O Jezu. Jezu. Uwielbiam wakacje. Uwielbiam lato. Wiecie co, ja? Ja muszę się przeprowadzić gdzieś w jakieś ciepłe miejsce. Takie tropikalne. Na przykład na Florydę. Czemu mój telefon jest taki ciemny? Ja tu normalnie nic nie widzę. Mogłam sobie przynieść książkę. Jest czternasta i o piętnastej najprawdopodobniej będzie obiad. Pójdę zjeść. Patrzcie, kotki przyszły. A w ogóle nie mówiłam wam, mamy kotki małe. Cztery małe kotki. Te wakacje nie mogły być lepsze. Serio. Teraz jestem sześć tygodni na wsi, kotkami, świeci słońce, jest ze mną Kropek, pewnie z babcią na rowery jeździć, na piknik pójdziemy do lasu, później może gdzieś pojedziemy na jakieś morze z moją rodzinką, jak wrócę do domu. Tak, i później sierpień będę miała dla siebie jeszcze w domu z koleżankami. Normalnie te wakacje to będą najlepsze, najlepsze wakacje. Tam leży mama, ta duża, czarna. Zaraz pójdę wam z bliska pokazać. Cześć! Cześć! Patrzcie, jak gryzie. O, następny. To są cztery, jest dwa czarne i taki brązowo-czarny i taki ładny. <laughs> Patrzcie, jak się bawią. Dobra, ja idę. Niech się bawią. Patrzcie, jaka biedronka. Ojej. Patrzcie, co mam. Racuchy.
Hej wam! Tak, już jest wieczór, już jest dwudziesta. Ja się cały dzień opalałam, później montowałam filmik, siedziałam na huśtawce i tak zleciał dzień i później poszłam się wykąpać, tam się cała ogoliłam, nawet moje <laughs> ręce, bo jakby miałam te blond, jak oglądaliście moje Glow Up for Summer, tam rozjaśniałam sobie włosy na rękach i po prostu miałam połowę rozjaśnionych, połowę moich brązowych i po prostu mnie wkurzały to, po prostu zgoliłam. No i zrobiłam moją skincare i teraz będę... <laughs>
O, nie idziesz do budki? Zobacz, jaką masz ładną budkę. Kropusz.
Kropek dostał od babci taką budę i nie chce w niej spać. No, a teraz idę na dół sobie zrobić herbatę miętę sobie chyba zrobię i idę do łóżka. Hej wam! Um, to więc jest następny dzień. E, ja sobie leżę na huśtawce, jest ładnie. Wcześniej słońce świeciło, ale coś chmury nadeszły. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Ja zmontowałam mój filmik w ogóle, tak się cieszę. Robiłam miniaturkę i teraz się zapisuję i muszę jeszcze wstawić. Jest pół do dwunastej i o pierwszej będziemy...
Dobry.
I o pierwszej będziemy jechać na zakupy, bo nie ma jedzenia, w ogóle nie ma owoców. Hej wam, ja już się ubrałam. Ubrałam moją nową spódniczkę. Ona jest, nie wiem skąd, bo na Vinted kupiłam, ale ona jest taka fajna, ma tutaj taki pas. Tak i moje kampusy. Oczywiście ja tyle butów wzięłam, a tylko kampusy noszę. Mam bluzkę z Hejmu. Wzięłam sobie w warkoczyki, zapletłam włosy, bo mam tłuste trochę już. Wzięłam okulary, moją torebunię, mam jeszcze bluzę i wodę.
Hej wam! Ej, może to ściągnę. Wróciliśmy z zakupów.
Ale nie...
Co?
To wszystko będzie widać?
Nic nie widać, widać okno tylko.
Mhm.
Tak, i chcę wam pokazać, co kupiłam. To więc tak, a najpierw kupiliśmy takie czereśnie ładne. W Rossmannie, z Rossmanna taką opaskę mam. Taką. I jeszcze, yy, zaraz. Suchy szampon. I to wszystko. I miałam zamiar kupić w Rossmannie kubek. Chyba, nie wiem, czy wam mówiłam, ale nie było. I byliśmy w Kiku i w Kiku były takie. To więc taki sobie kupiłam. No, ale z Kika jeszcze mam takie spinki zwykłe, bo czasami potrzebuję i nie mam. I jeszcze kupiłam sobie takie e, te kolczyki. E, później jeszcze w Action poszłam do Action. Kupiłam sobie zeszyt, bo chciałam taki z żółtymi, z żółtymi kartkami, bo chcę sobie zrobić taki, bo na Pinterestie widziałam taki fajny e, z przepisami w ogóle i chcę sobie tutaj zrobić. I jeszcze w Pepco. Z Pepco mam dwa staniki, taki jeden, co można bez ramionczek, drugi taki szary i oczywiście strój kąpielowy, następny. <laughs> Jakbym miała za mało. Taki zielony z listkami. Kupiłam ostatnio taki sam, tylko że cały zielony, a jeszcze był taki z listkami, to więc wiecie, no jednak taki sam, ale jednak inny wzorek. No, ten też będzie ładnie wyglądał. On jest taki, można ten zawiązać na szyję albo taki bez ten, tak. No, to jest tak, to jest mój haul. A jeszcze dla Kropka smakołyczki. Takie, patrzcie, taka duża paczka za pięć złotych. W Kiku takie były. No, jeszcze w Lidlu byliśmy.
Wszystkiego jedzenia.
Tutaj w ogóle kupiliśmy te czereśnie i truskawki jeszcze. Truskawki sobie jutro zrobię ze śmietaną i z cukrem koniecznie. Kupiliśmy banany, bo chcę zrobić chleb bananowy. A! Jeszcze raz.
O, to.